<clears throat> Dobry wieczór, empirkowcy. Jest środa, noc, za dziesięć, za osiem, północ u mnie. Eee, zostało dziesięć godzin i osiem minut do końca wojny. Eee, przepraszam za mój głos, ale przeziębiony jestem, mam katar. Eee, bijemy się z jakimś sojuszem typu D D D S S, cokolwiek to znaczy. Mają jakieś swoje domki, szlaczki, yy, daszki, nie daszki, cokolwiek tam pisze. To fajnie. Przeciw-, przeciwnikowi zostało sto trzydzieści osiem ataków i mają tysiąc sto sześćdziesiąt pięć punktów. Nam tych ataków zostało osiemdziesiąt trzy i mamy trzy tysiące trzysta czternaście punktów. Jak widzicie, jest Arko na tanku, yy, ale nie wszystkie tanki są Arko, są fioletowe. Tylko te nieliczne mają Arko, także zostały to chyba dla mnie specjalnie. <clears throat> Więc tak to wygląda. E, sto trzydzieści osiem na nasze osiemdziesiąt trzy, czyli pięćdziesiąt ataków, tak? No, pięćdziesiąt ataków. dwa tysiące dwieście różnicy w punktach, niecałe. dwa tysiące dwieście na pięćdziesiąt ataków. Trudno powiedzieć. Możemy mieć przewagę chyba dwóch, trzech ataków. Wyjdzie w praniu jak zwykle. <clears throat> No nic, mamy drugą odsłonę fatalnego, fatalnej wojny, czyli wyrównania wojennego, fa-, fa-, fatalnego trybu, tak to miałem powiedzieć. Ech, nie jest łatwo w tym trybie się bić, także wybieramy sobie przeciwnika i lecimy. No, tu już widzę, będę miał problem, nie mam nic na wodociąga. Oj, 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 oj. Dobra, dajcie chwilę, pomyślę nad składem pierwszym. Pójdziemy na tego typa. Dajcie mi chwilę. Dobra, <clears throat> mamy skład. Eee, także myślę, że możemy lecieć. Dobra, lecimy. Ach, Boże kochany. Za długo to trwało. Gdzie jest Ariel? Tu. I Gormek, Gormek, Gormek. Dobrze, weźmiemy tego słabszego. <clears throat> Dobra, lecimy.
O, widzę, przeciwnik trochę ruszył. <coughs> Długo się ładowałem, więc może być ciężko. Może być ciężko. Ehm, dobra, zróbmy te cztery. Fajnie, będę miał przynajmniej Grimbla załadowanego. <clears throat> Tak, wchodzi wyrównanie, więc teraz o coś cichutko to mamy. Nic się nie dzieje. Jakiś bezpieczny ruch zrobić. Tu. Więc dobra, tu sobie przyblokujmy w ten sposób. Tu ściągmy manę. Ehm, dobra, pozbądźmy się Arko. Będzie mnie drażnił najbardziej z tego towarzystwa chyba. Co ja tu mogę złożyć? Dobra, zróbmy tak. Tu zróbmy tak. Tu zróbmy tak. I tu przejedźmy. Dobra, załadujmy czerwone. Znowu ta Willow odpala. <clears throat> Nie lubię tej karty. Fatalna jest.
Dobra, tu zróbmy tak. Tutaj tak. Arielkę mamy już gotową. Także super. Jest i wyrównanie wojenne. Załadujmy czerwone. Ok. Tutaj tak i tak. No i to już Amorek kończy. Pięknie. <clears throat> Udało się. Udało się. Klocek dopisał, można powiedzieć. Więc dobra, idziemy na następnego. Następnego Arko. Mamy tu delikwenta takiego. Tu takiego. Gdzie tu jest jeszcze z mocniejszymi oddziałami? Tu taki. A tu taki. No dobra, będę musiał iść na tego. Mm, dajcie chwilę. No okej. Tu mamy taki skład. Nie mam nic na wodociąga, żeby blokować miniony. Nie, niestety nie mam z tego portalu. Nie wiem, to są chyba postacie księżycowe, czy jakoś tak. No nie mam nic z tego, niestety. Więc jeżeli już odpali, odpali wodociąg, to jedynie mnie ratuje klasa Grimbla. Jest to yy, kleryk, więc jest szansa, że odeprze jakiś tam atak miniona i mana mu zostanie. Jedyna taka szansa, więc jak najszybciej chcę ściągnąć wodociąga, więc mam nadzieję, że w ten sposób mi się to uda. Dobra, lecimy. O, tytan się pojawił. Dobra, zróbmy tak. Tutaj tak. Ajajaj, nie tak mi się to złożyło, jak chciałem, dobra. Tutaj tak. Kurczę, rozjeżdżają mi się te czerwone. Dobra, jest. Nie ma tragedii. Okej, zróbmy tak. Tak i tak.
Hmm. Mogę nie zdążyć niestety. Aj, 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 aj. No i tu jest pech teraz. Zobaczymy, jak się spisze. Czy Grimp chociaż jeden atak wyb- wybroni. Kurczę, wszystko w niego poszło. Dobra, zobaczmy teraz. Okej, jest szansa. Pięknie. Trzeba się podleczyć, spróbować trochę chociaż. Oj, mogłem najpierw odpalić. Jest tyle zielonych. Dobra, zobaczymy. Uff, uff. Nie powiem, wydawało mi się, że już widzę porażkę. Zróbmy tak, tak. E, dobra, tu żółte zróbmy. Może jakiś... No nie chcę żółtych. Okej, zielony. Więc możemy raz, dwa, trzy, cztery, pięć zielonych. Jeszcze jeden zielony by mi musiał wpaść. Zanim Erlang się odpali. No tu z tej strony nie. Ale dobra, to zróbmy tak. Tutaj tak. Powiem szczerze, nie wiem jakim cudem, ale udało się wygrać. A już, już naprawdę myślałem, że będzie bomba. Że już tego nie wyciągnę. No nic, dobra. To lecimy z kolejnym atakiem tutaj i zobaczymy, co się da zrobić. No okej, mamy skład. Ja wiem, że regeneracja many od Ojimy będzie, będzie tylko dopóki się pasek wyrównania nie pokaże, ale myślę, że dodatkowe obrażenia, jakie zada dzięki temu, będą dobre. Dobra, mam nadzieję, że się to spisze. Lecimy.
No i właśnie w ten oto sposób super wyszło. Zróbmy tak. Obniżenie obrony. Teraz tak. Teraz tak. No i dobra, i tu uderzmy w tą stronę. No i tu już myślę, jest po walce. <coughs> Super. Lekarz mi nawet nie był potrzebny. No dobra. E, idziemy na, na następnego. Zobaczymy, co tu jest. Ach, no dobra, dajcie chwilę. Zaraz coś wymyślę. Podwójny lekarz. Dobra, dajcie chwilę. No dobra, tu jest trochę mała siła uderzenia. Znaczy mała, nie mała. No zobaczymy. Głównie rozchodzi się o to, żeby się Barclaya jak najszybciej pozbyć, bo te jego miniony będą mnie dobiły i, i w sumie Ankę. Mruczek też może być upierdliwy, więc zobaczymy. Nie mam nic na blokowanie statusu już. Ach, kurczę, dobra. Jeszcze raz. Gormek i tu sobie weźmę. Kogo tam miałem? Aha. Gdzie ona jest? Tu. No dobra. Lecimy. Zobaczymy. No dobra. Nie ma najgorzej. Zróbmy tak i tak. Naprawdę nie ma najgorzej.
Się musiało odpalić, tak? No dobra. Nie zadasz jakichś gigantycznych obrażeń. Mm, tu wejdzie wyrównanie. Przeczekajmy chwilę. Czy ja mogę jakoś przeczekać? Mogę. Super. I teraz ten ruch. Idziemy tak i tak. Serio. O Boże, kochany, serio. To tak się musiało skończyć. Bo jak inaczej, nie? No Barclay musi sobie uderzyć. Dobra, zróbmy tak. Bożyczku, Bożyczku. No, dobra, po walce. A już się obawiałem, że będzie ciężko. Już się obawiałem. No dobra. No to został ostatni. I tu same minionkowce. No dobra. Dajcie chwilę. No dobra, nie mam... <clears throat> Skończyły mi się już karty typu Grim, Ojima, Gormek. Nie mam już nic na minionki, więc liczę na to, że Pengi się zabije od Mitsuko. Taki jest plan. A jak wyjdzie, to zobaczymy. Mam nadzieję, że Huragan z Domincją zrobią porządek na środku. Dobra, lecimy. Dobra, zróbmy tak.
Dobra. Tu zróbmy tak. Weszło wyrównanie. Ok. Tu teraz tak i tu tak. No dobra. Serio odpalił się. Jezus Maria, no to mam teraz kłopot. Dobra, to zróbmy inaczej. Zróbmy tak. Aha. Podleczmy się. Niestety spóźniłem się. Dobra. Okej. Okej, nie najgorzej. <clears throat> Troszkę oberwiemy od pingwina teraz, ale, ale nie jest tragedia. Tym bardziej, że już są kolejne miniony. Eee, no dobra. Weszło wyrównanie, Pengi uderzył. Zróbmy taki ruch. Super. I teraz tak. Uderzmy tutaj raz. Tutaj dwa, trzy. I ok. I stronę mamy ściągniętą. No dobra. No dobra, to co ja mogę teraz zrobić? W sumie mogę przeczekać, puścić tak. Co się stanie? Dobra, niebieskie mogą zejść. No kurczę. Gdybym wiedział, to bym sobie odpalił wcześniej Mitsuko. No dobra.
Dobra, bijmy w niego, wyjdzie i tak wyrównanie. Dobra, zróbmy tak. I przyspieszmy go. Kurczę, on to zawsze bije po wyrównaniu. Znowu falstart. Dobra. Dobra, lecimy z tym atakiem, bo znowu nie, nie współgrał mi ten. Odejmijmy mu trochę many. No i huragan już teraz doprawi. <clears throat> No i super. Ach, ja wiem, składy nie były najmocniejsze u przeciwnika, który biłem, ale Arko daje popalić. Jak widzimy, fioletowe tanki. Aramis jest jakiś. Eee, atak w dużej mierze Arko. Dobra, ostatni atak został, więc weźmiemy sobie kogoś słabszego może. Dajcie chwilę. No dobra, ostatni atak, idziemy na miętówkę. Fortuna do dezaktywacji Kleopatry. No i myślę, że to reszta powinien Kullervo załatwić. Kiepskiego lekarza mam, ale nie mam nic lepszego już na tą chwilę. Hulda wydaje mi się, miniony chyba najbardziej mnie będą bronić przed tym wszystkim. Kto tu jest atakujący? Tylko w sumie dwie karty. A ona truje, nie? Zadaje wszystkim, przywołuje wszyscy. O, dobra. Dajcie chwilę, zmienimy coś. Zagrajmy na dwóch. Mm.
Dobra, tak. Tak, pasuje, pasuje, pasuje. Dobra, lecimy. No dobra, zróbmy tak, tak i tak. Hmm. Trochę zabrakło, widzę, ale dobra, zróbmy tak. Zróbmy tak, ok. O. Zobaczmy, co Milena zrobi. Milena wygrała walkę. No i super. O, proszę, za takiego gościa tylko czterdzieści osiem punktów. No dobra. Z mojej strony wszystko. Zobaczmy tabelę. trzysta dziewiętnaście udało się zrobić komplet. Hmm. Gdzie tu jest jeszcze? No to zbiłem wszystkie arka, jakie były dostępne. Nie, tego tu był jeszcze jeden. No też ciekawy skład. I tu był. Mm. No nic, dobra. Tyle ode mnie. Widzimy się rano na rozdaniu Oscarów. Także do potem. Na razie. Tak, witam empirkowcy ponownie na rozdaniu Oscarów. Jak widzimy, porażka o osiem punktów. Dosłownie osiem.
Nie wiem, brak mi słów, nie będę komentował e, tego, co się stało, w jaki sposób ludzie atakowali, kto jak atakował. Zresztą zaraz zobaczycie sami. Czekajcie chwilę. Takie mam nagrody. Dzięki za flaszkę na Tytana. No jak widzimy, końcówka do najlepszych nie należała. Dlatego przegraliśmy. Moja obrona też na tej wojnie niestety bardzo słabo. Często padałem na raz. Mi się udało sześć na sześć. U przeciwnika chyba nikt tego nie zrobił. Nie wiem, nie sprawdzałem. Gratuluję Łyzy, Arus, Mieszko, Pecialdo. Andy, Ruda. Nieźle. A tak wygląda dół. Ewidentnie nam nie poszło. Trudno. Zdarza się i tak. Arko wygrały z nami tym razem. I tyle. Zostawię to bez komentarza po prostu i do następnej wojny. Na razie.